Kinga Rusin często chwali się za pośrednictwem portali społecznościowych swoimi ukochanymi córkami, których popularność niezmiennie rośnie. Liczne media oraz internauci interesują się więc nie tylko ich poczynaniami zawodowymi, ale także prywatnymi. Jak donosi jeden z największych portali plotkarskich, jedna z sióstr Lis miała się szybko rozstać ze swym znanym chłopakiem. Kinga Rusin ma dwie córki ze związku z Tomaszem Lisem, starszą Polę oraz młodszą Igę. Obie kobiety wyfrunęły już z gniazda i rozpoczęły samodzielne, dorosłe życie. Weszły także w budzące spore emocje związki. Iga zaczęła się bowiem spotykać ze sporo starszym od siebie raperem Taco Hemingwayem, z którym wydaje się jednak bardzo szczęśliwa. Pola była za to łączona ze znanym piłkarzem, Kamilem Grabarą, robiącym sportową karierę głównie w Wielkiej Brytanii. Kinga Rusin nie będzie zadowolona. Pola Lis nie spotyka się już z Kamilem Grabarą, chociaż starsza córka Kingi Rusin starała się ukrywać swoją miłość, szybko wytropiły ją portale plotkarskie. Para potwierdziła więc, że rzeczywiście zaczęła się spotykać, jednak do fanów Poli dotarły właśnie niezbyt pozytywne informacje. Jak się bowiem okazało, Grabara i Lis mieli jakiś czas temu podjąć decyzję o ostatecznym rozstaniu. Ich związek, chociaż wydawał się bardzo szczęśliwy, niestety nie potrwał długo. Kamil i Pola nie są już razem, niedawno podjęli decyzję o zakończeniu związku, powiedziała w rozmowie z Pudelkiem osoba z bliskiego otoczenia byłych partnerów. Co potwierdza zerwanie Poli Lis z chłopakiem. Informację o rozstaniu Grabary i Lis ma potwierdzać także fakt, iż oboje usunęli ze swych profilów na portalach społecznościowych wszystkie wspólne zdjęcia.
Para ponoć wzajemnie zablokowała się także i całkowicie odcięła od siebie w przestrzeni internetowej. Nie wiadomo, co było przyczyną rozpadu związku córki Kingi Rusin i Tomasza Lisa z młodym piłkarzem, jednak fani mają na ten temat swoją teorię. Grabara został bowiem wypożyczony z Liverpoolu do duńskiego Aarhus G F, więc para znów miałaby trudności w umożliwieniu sobie częstych spotkań. Być może to właśnie odległość zabiła niestety ich młode jeszcze uczucie. Oczywiście pozostaje to na razie w sferze domysłów, gdyż ani Lis, ani jej były partner nie skomentowali jeszcze sprawy.